Komunikacja. Idee. Pomysłowość. Różnorodność.
Idee.
Myślę, że wielką zaletą działalności w stowarzyszeniach albo fundacjach jest to, że możemy poznać to środowisko organizacji pozarządowych, które często są bardzo niedoceniane, gdzieś tam uważane za pewne organizacje, które zbierają na przykład tylko pieniądze, które taką trudzą się pracą bardziej charytatywną i która nie ma większego znaczenia. Jednak organizacje te wykonują naprawdę kawał dobrej roboty. Możemy poznać w nich ludzi z wielką pasją, ze wspaniałymi wartościami i po prostu warto poznać to środowisko i też w nim się gdzieś rozwinąć.
Moja rola to jest taki zwykły wolontariusz, tak zwany Super W. To działamy na tej, według idei, żeby ofiarować rodzinom właśnie wędkę, nie rybę. I właśnie na tej podstawie staram się dobierać te rodziny, które włączamy do programu. No i właśnie poza kryteriami finansowymi, wiadomo, na tej zasadzie, to staram się te osoby dobierać, czy w sensie rodziny, żeby ta paczka, ta pomoc jednorazowa na te święta, żeby była impulsem do zmiany dla tych rodzin, żeby poczuli się dowartościowani no i tak więcej radości mieli na te święta. Ogólnie głównie właśnie to jest ta pomoc na święta, ale są też takie programy specjalistyczne, paczki specjalistyczne, które działają też w ciągu roku, tam jakieś paczki prawników, medyków i tak dalej.
Więc to generalnie jest jak takie zwyczajne harcerstwo, trochę jak ZHP albo ZHR, z tym, że są generalnie takie mniejsze lub większe różnice. U nas na pewno właśnie bardziej kładziemy nacisk na wiarę i właśnie na wychowanie młodych ludzi w duchu patriotyzmu i wiary. Nasza organizacja też skupia się właśnie w całej Europie, nie tylko w Polsce. Tak jak właśnie ZHP czy ZHR są typowo polskie organizacje, to skauci działają właśnie w całej Europie i chyba też poza Europą, wydaje mi się.
W 2022 roku All in UJ obchodził swój 10. jubileusz. Średnio zorganizowaliśmy w zeszłym roku ponad 100 wydarzeń. Działamy bardzo prężnie i staramy się organizować ich jak najwięcej i w jak najlepszej jakości. Stowarzyszenie pozwala nam się rozwinąć na wielu polach tak naprawdę. Mamy szkolenia z grafik, zdobywanie partnerów. Wiele szkoleń właśnie odbywa się na wyjazdach integracyjnych.
Mamy też możliwość uczestniczenia w szkoleniach takich na przykład tutaj. Właśnie dzięki temu, że jesteśmy organizacją pozarządową, mamy możliwość uczestniczenia w takich przeróżnych szkoleniach i zdobywania tej wiedzy, która na pewno nam się przyda w przyszłości, jak i w życiu codziennym.
Fundacja Ogród Edukacji powstała z myślą o rozwijaniu talentów, umiejętności.
Polska Man Team to triatlon organizowany w Wolsztynie. Już od 10 lat tam działamy. Ja co prawda doszłam troszkę później, ale działamy prężnie. Jest zawsze super atmosfera, dużo bardzo śmiechu. Sami zawodnicy zawsze też wracają, opowiadają, że dziękują. Zawsze miło się aż na sercu robi. Bardzo fajna akcja.
Myślę, że ta organizacja przede wszystkim niesie dla mnie dużą wartość, jeśli chodzi o ludzi, ponieważ wszyscy wolontariusze są bardzo otwarci i sam kontakt zarówno przed zawodami, jak i po, no widać tą radość uczestników oraz wszystkich, jak bezinteresownie można działać na korzyść po prostu drugiego człowieka.
Zalety bycia członkiem naszej fundacji nie da się policzyć, bo jest to ogrom. Po pierwsze, można się cieszyć tym, że jest się częścią czegoś większego, że robi się coś dla społeczeństwa i chociaż to jest walka codziennie, naprawdę to jest walka, to się wydaje, że o, działacie w organizacji, to pewnie siedzicie. Nieprawda. To codziennie trzeba po prostu, pomijam fakt już z dokumentacją, z papierologią, codziennie trzeba walczyć, codziennie trzeba wymyślać nowe rzeczy, nowe idee, nowe pomysły, a potem je realizować. I to wszystko jest bardzo ciężka droga, ale za każdą tą drogą jest na końcu sukces, który pokazuje, nawet jeżeli to jest mały sukces, tak jak na przykład przykładowo pójście do kina z wolontariuszami, zorganizowanie dla nich akcji, gdzie po prostu wieczorem idziemy do kina, załatwiamy zniżki, załatwiamy, żeby nam seans puścili, zarezerwowali salę. To się wydaje, że to jest mało pracy, ale jednak trzeba to zaplanować, skontaktować, to jest bardzo dużo roboty wbrew pozorom. Ale później, jak to dochodzi do skutku, jak widzi się uśmiech na twarzach tych ludzi, jak widzi się, że się zrobiło coś wspaniałego większą grupą ludzi, to to naprawdę potrafi uskrzydlić.
Może zabrzmi to tak sztampowo, ale największym plusem jest własny rozwój, ponieważ w stowarzyszeniu możemy się nauczyć zarówno organizacji projektów, pracy w grupie, promocji, pozyskiwania partnerów, prowadzenia wydarzeń, czyli mamy tutaj też taki warsztat dziennikarski, ale przede wszystkim możemy też poznać fantastycznych ludzi. Jesteśmy studentami, zależy nam na tym, żeby z tego okresu studiów wynieść jak najtrwalsze znajomości. A tutaj poznajemy ludzi, którzy mają podobne wartości, którzy również chcą działać, więc nie trudno o przyjaźnie, które potem, to widać wśród alumnów stowarzyszenia, przetrwają przez lata.
Na pewno poszerzam swoją wiedzę, poznaję wielu ciekawych ludzi.
Rozwijam się i znalazłam swoje jakby nowe powołanie dzięki temu też. Myślę, że jestem w dobrym miejscu.
Myślę, że co charakteryzuje wolontariuszy, to przede wszystkim ich wielkie i dobre serce oraz bezinteresowność. Wszyscy są tam pomocni i pełni empatii.
W All In UJ mamy kilkudziesięciu członków i członkiń i każdy wydaje mi się, że znajdzie coś dla siebie. Wszyscy mają różne zainteresowania, różne pasje i właśnie dzięki temu, że mamy te cztery filary, to każdy się w czymś na pewno odnajdzie.
Fajni ludzie są, też w jakiś sposób to rozwija człowieka. Na przykład trochę bardziej się można wygadać, jeżeli ktoś jest na przykład nieśmiały. Też można poznać różne historie tych ludzi, to wzbogaca po prostu takie postrzeganie.
Mi się najbardziej podoba w harcerstwie, że to kształtuje człowieka tak całościowo, że to właśnie nie tylko jest taka katolicka organizacja, która, nie wiem, tam modlimy się i chodzimy do kościoła, ale też właśnie rozwija na płaszczyźnie takiej fizycznej, umysłowej. Kiedy jeździmy na obozy, to budujemy sobie w lesie różne, no całe swoje obozowisko, kształtujemy właśnie jakieś swoje zdolności manualne, też mamy różne gry terenowe, uczymy się różnych szyfrów, mamy warsztaty manualne, także można się rozwijać na wielu płaszczyznach w scoutingu.
Na pewno poznawanie wielu cudownych ludzi, których już naprawdę dużo teraz poznałam, przełamywanie swoich granic też trochę i zdobywanie tego doświadczenia w organizowaniu wielu wydarzeń, bo to jednak się przyda w dorosłym życiu na pewno. A teraz poznajemy te wszystkie, powiedzmy, sekrety organizowania tych rzeczy zza kulis trochę, więc wiemy, jak to działa. Na razie jestem świeżym członkiem, więc jeszcze nie mam swoich wydarzeń tak typowo, ale poznaję to wszystko od uczestników, którzy są już tutaj od wielu lat, więc to na pewno się przyda, że będę mieć to doświadczenie w przyszłości.
Ja bardzo lubię pracować z ludźmi, poznawać ich historię i stawać się częścią tych historii. I mam taką satysfakcję, jeżeli uda mi się komuś pomóc, bo oczywiście nie można pomóc wszystkim, ale jeżeli mi się uda komuś pomóc, to bardzo się z tego cieszę, jak widzę osobę na przykład smutną w jakiejś trudnej sytuacji, a później po jakimś czasie widzę ją uśmiechniętą, tak? Więc jest taka, budzi się nadzieja, że to, co robię, to ma sens.